H P Punkt Zdrowia i Razem Przeciw Wykluczeniu przedstawiają.
Lock pick.
Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałbym Wam opowiedzieć o grze Lock Pick. To jest bardzo ciekawa gra, już po, no, wiele lat ma. Natomiast nadal można się przy niej świetnie bawić, sprawdzić swoją zręczność, prędkość, czas reakcji, no i oczywiście walczyć o jak największą ilość punktów, bo o to również w tej grze chodzi.
Five, six, seven, one, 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 seven, six.
W kilku słowach, o co chodzi w tej grze. No niestety tutaj wcielamy się w złodzieja. Złodzieja, który włamuje się do banku i próbuje wynieść stamtąd pieniądze. Oczywiście nic nie jest mu straszne, żadne kamery ani ochroniarze, natomiast powstrzymać mogą go tylko zamknięte na klucz zamki. Zamki przypominają te w walizkach szyfrowych i właśnie te zamki musimy otwierać i to jak najszybciej. Na grę mamy sześćdziesiąt sekund, w tym czasie musimy otworzyć jak najwięcej zamków, przy czym za każdy otwarty zamek dostajemy pięć sekund ekstra. Brzmi bardzo prosto, prawda? No to pokrótce, jak ją pobrać, zainstalować, a później pokażę, jak w to gramy. Gra została stworzona przez L-works. Jest to firma, którą założył i prowadził Liam Irwin, znany z wielu gier starszych i nowszych. Bardzo dużo zrobił dla, dla osób niewidomych, jeżeli chodzi o gry audio. I Liam postanowił właśnie nam taką grę tutaj przygotować. Aby ją pobrać, musimy wejść na stronę w w w kropka l works kropka net, czyli w w w kropka l jak Lucjan myślnik works przez W, czyli W jak Wacław, O jak Olga, R jak Roman, K jak Katarzyna, S jak Stefan, kropka net, czyli N jak Natalia, E jak Edward, T jak Tadeusz. Strona jest po angielsku, natomiast bardzo łatwo będzie znaleźć nam tę grę. Wystarczy z listy u góry strony znaleźć sobie taki link, który nazywa się Classic L-works Title We No Longer Support, czyli klasyczne gry L-works, który, których my już nie rozwijamy, nie wspieramy. One są do pobrania właśnie pod tym, y, linkiem. Kiedy sobie tutaj wejdziemy, możemy przemieszczać się nagłówkami, czyli literką H, jeżeli chodzi o N V D A i JAWS. Nagłówki poziomu drugiego. Trzecia gra w tym momencie od góry to jest właśnie Lock Pick. Jej krótki opis, następnie jakieś krótkie wymagania, ale one będą spełnione, ponieważ to są jeszcze wymagania pod Windowsa X P albo jeszcze starszego. I taką krótką jeszcze jedną listę, gdzie jest właśnie link do pobrania. Download Lock Pick.
W momencie, w którym pobraliśmy już tę grę, musimy ją znaleźć w naszych pobranych lub folderze, w którym zapisujemy nasze pobrane pliki i klikamy sobie na instalkę, czyli Lock pick exe. Czekamy, aż otworzy nam się instalator. Można powiedzieć, że instalacja jest banalnie prosta. Klikamy Next, Next. Tutaj jest wybór folderu, więc jeżeli nie chcemy go zmieniać, no to właśnie Next i Install. I proszę Państwa, wszystko zostało zrobione. Teraz wystarczy tylko tę grę uruchomić. Jeszcze na koniec możemy sobie dać Finish. Aby uruchomić grę, jeżeli nie mamy skrótu na pulpicie, możemy znaleźć w menu Start, bądź tam, gdzie zainstalowała się gra. Zazwyczaj jest to ten komputer, dysk C i tutaj pliki programu x osiemdziesiąt sześć, następnie L-works i tutaj będziemy mieli grę Lock pick. Znajdziemy tutaj kilka plików, my sobie klikamy Lock pick exe. Teraz jeszcze szybko powiem, jak w to grać. Bardzo prosto, używamy strzałek i klawisza Enter. Czas leci od momentu słowa now, tam będzie taki wstęp i od, od tego momentu mamy sześćdziesiąt sekund. Zamek, który my musimy otworzyć, składa się z trzech elementów. Jest oczywiście tak jak w zamku szyfrowym, na przykład jeżeli widzieliście w walizce, lewy, prawy i środkowy, tak samo mamy poukładane dźwięki. Słyszymy zawsze sekwencję trzech dźwięków, czyli to jest właśnie lewy, środkowy, prawy. Taki, w takiej kolejności one będą zawsze mm, słyszane. I możemy usłyszeć trzy rodzaje dźwięku. Dźwięk najwyższy. Ten dźwięk wskazuje na to, że mamy już tutaj odpowiednio ułożony zamek na tej cyfrze, którą potrzebujemy. Środkowy dźwięk, taki średni ton, on wskazuje, że jesteśmy na dobrej drodze, to znaczy któraś tutaj cyfra będzie odpowiednia, ale nie w tym rzędzie, czyli na przykład w rzędzie obok być może. Oraz dźwięk najniższy, to znaczy, że na tej, na tej cyfrze nic nie znajdziemy w żadnym z trzech rzędów. Między rzędami przemieszczamy się za pomocą strzałek w prawo i w lewo, natomiast ustawiamy konkretną cyfrę na każdym rzędzie strzałkami w górę i w dół. I w każdym rzędzie możemy ustawić od jeden do siedmiu. Czyli mamy od jeden do siedmiu w lewym, środkowym i prawym rzędzie. W momencie, kiedy ustawimy wszystkie dźwięki na najwyższym tonie, zostaje otwarty ten zamek i pokazuje nam się kolejny. Zawsze jesteśmy ustawieni na jedynce, w lewym rzędzie.
A za otwarty zamek dostajemy dodatkowych pięć sekund. Oczywiście czas leci, więc nie warto tutaj długo czekać. Trzeba od razu otwierać kolejny zamek. Jak jeszcze ostatnia rzecz, sprawdzić, czy mamy dobry dźwięk. Przemieszczamy się za pomocą strzałek. Jeżeli chcemy sprawdzić tę kombinację, którą mamy ustawioną, naciskamy przycisk Enter. Zaraz to pokażę oczywiście w praktyce. Warto jest śrubować swoje rekordy, zapamiętywać, ile nam się udało otworzyć tych zamków. Być może będziemy mieli możliwość zmierzyć się z kimś, to też. Pamiętam, jak już wiele lat temu oczywiście graliśmy w taki sposób, że yy, sprawdzaliśmy, kto otworzy najwięcej zamków w tym czasie. No to przejdźmy do samej gry.
Lock pick. Choose an option from the following menu. Start game.
Menu główne jest bardzo proste. Mamy Start Game yy, i ta opcja rozpoczyna nam grę.
Check speakers.
Tutaj możemy sobie sprawdzić, czy mamy dobrze założone słuchawki albo ustawione głośniki.
Left. Right. Send score to L works dot net.
Tutaj możemy wysłać nasze wyniki na serwer
Exit.
i możemy zakończyć grę.
Send check start.
Wybieramy więc pierwszą opcję.
Ch- start game. Your timer starts now.
Strzałkami w lewo lub w prawo.
One, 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 one,
I Enterem sprawdzamy. Teraz wszystko jest na jedynce. O, czyli prawy mamy dobrze.
seven, six,
O, tu jest szóstka, a w środkowym może będzie.
one, two, three,
I otworzył nam się kolejny.
one, two, one, one, seven,
Proszę bardzo. Teraz znowu środkowy mamy już dobrze na jedynce.
two, three, four, five, six, seven, one, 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 seven, six,
O, czyli prawa będzie szóstka. A teraz? No, czyli lewy już jest.
one, one, seven, six,
No, a prawa może będzie w górę.
one, two, three, four,
Dokładnie. I znowu tu jest pusto zupełnie.
two, three, four, five, six, one, two,
Któraś dwójka i trójka jest. Może środkowa dwójka. Otóż to, czyli prawa będzie trójka.
one, two, three.
O, tam już słychać ten dźwięk. To kończy nam się czas. Ostatnie dziesięć sekund to odlicza. Czyli teraz będzie...
Your final score is twenty-five points. Choose an option from the following menu.
Udało się, e, udało się pięć.
Start game.
Natomiast e, to oczywiście jest takie, taka pokazowa wersja. Myślę, że spokojnie uda Wam się osiągnąć dużo lepszy wynik. A może, nie wiem. E, życzę Wam tego oczywiście, żebyście cały czas mieli coraz to lepsze wyniki. Pokazałem Wam, jak grać w Lock pick. Bardzo prosta gra, musicie przyznać. Z Enter i strzałki, to wszystkie przyciski, które są nam potrzebne. Teraz możemy sobie wybrać opcję Exit, czyli wyjście, i zamykamy w ten sposób grę.
Send exit. Thanks for playing Lock Pick. For more great games, visit l dash works dot net.
Na zakończenie oczywiście podziękowali nam za grę i zaprosili nas na stronę L works kropka net. Wiecie już wszystko o tej grze. Życzę Wam oczywiście jak najwyższych wyników, powodzenia i bawcie się dobrze.